Dzień dobry w niedzielę. Parę rzeczy jest w dzisiejszej Ewangelii. I to też takich rzeczy, które znowu, <laughs> wiem, że już macie mnie dość, ale znowu łączą się z tym wszystkim, o czym opowiadam w ostatnich tygodniach. Zobaczcie, najpierw tam jest takie spostrzeżenie, kiedy Pan Jezus pyta tych swoich uczniów o opinię na jego temat i oni sypią jak z rękawa te różne nazwy, Eliasz, prorocy i tak dalej. To mi pokazuje, jak łatwo przychodzi nam wydawać opinię o drugim człowieku. Czy te zasłyszane, czy swoje osobiste, czy powtarzać jakieś plotki i tak dalej. Generalnie bardzo łatwo nam to przychodzi mówić o tym, co inni, co my sami sądzimy o innych ludziach, o drugim człowieku. A potem jest to, co Jezus mówi o sobie samym. I to świetnie pokazuje, że kiedy człowiek jest świadomy swojej tożsamości, wie, kim jest, jakie jest jego zadanie życiowe, do czego prowadzi jego życie, co jest jego powołaniem, jego drogą, jego ścieżką życiową, to za to się płaci. On mówi wyraźnie, Mesjasz będzie ukrzyżowany, będzie zabity w Jerozolimie. I myślę, że warto znowu wrócić do takiego pytania o to, czy ja po pierwsze wiem, kim jestem i czy jestem w stanie za to zapłacić. Właśnie tak jak Jezus mówi, bo to, co wkurzało oponentów Jezusa, to to, że Jezus był człowiekiem, który wiedział, kim jest, wiedział, po co przyszedł, wiedział, jakie jest jego zadanie, wiedział, co ma robić, był w tym stanowczy, był w tym bardzo ukierunkowany do przodu i to doprowadziło do tego, że został zabity. I myślę, że znowu Ewangelia może nas uczyć czegoś bardzo ważnego, tak po ludzku, właśnie tego, żebyśmy umieli i chcieli, pragnęli zawalczyć o swoją tożsamość, o to, kim jestem, jaki jestem. Dlaczego to jest takie ważne? Bo dlatego, że w drugiej części Pan Jezus, tej dzisiejszej Ewangelii, Pan Jezus mówi o zaparciu się siebie. Jeśli ktoś chce być moim uczniem, to musi się zaprzeć samego siebie, wziąć swój krzyż i pójść dalej. To taki klasyczny tekst. Tylko że zobaczcie, ten tekst nie ma nic wspólnego z takim tanim cierpiętnictwem. Zaprzeć się siebie to jest konsekwencja tego, co mówiłem wcześniej. To znaczy, ja muszę najpierw wiedzieć, kim ja jestem. Ja muszę wiedzieć, jaka jest moja tożsamość, kim ja jestem, żebym mógł się zaprzeć w odpowiednim momencie samego siebie. Co to znaczy zaprzeć się samego siebie? To znaczy, że ja wiem, kim jestem, ale też wiem, że moje życie, że wartość mojego życia, tego fizycznego tutaj na ziemi nie jest absolutna. Dlatego jak przychodzi moment, w którym trzeba dać coś drugiemu i to jest moja miłość, którą daję drugiemu, to to robię. Ale jeśli nie wiem, kim jestem, to znowu będę uprawiał tylko i wyłącznie jakąś taką pseudopokorę, coś, co będzie doprowadzało do Uśmiercania mnie, ale nie z miłości do drugiego człowieka, tylko z cierpiętnictwa, które nie ma nic wspólnego z Jezusem. I to zejdź mi z oczu, szatanie, ja to też tak czytam w kontekście tego, co mówiłem przed chwilą, że nasze ludzkie myślenie jest właśnie takie, że zapieram się siebie i ludzie tak czasami robią dla swojej pychy, dla swojej chwały, dla swojego poklasku, po to, żeby inni mi bili, budowali pomniki, bili brawo, budowali pomniki, żebym był gloryfikowany, bo jestem taki wspaniały, bo się poświęcam. A tak tymczasem w środku sam nie wiem, kim jestem i tak naprawdę tylko zasługuję. A chodzi o to, żebym wiedział, kim jestem i naprawdę ten dar w postaci tego, kim jestem, ofiarował drugiemu człowiekowi. Dlatego tak ważne jest to, co wam mówię w ostatnich tygodniach i sobie to przede wszystkim mówię, bo dla mnie to jest dużo odkrywanie siebie samego, żebym wiedział, kim jestem, żebym o siebie zawalczył, znał swoją wartość, bo wtedy mogę swoje życie, mówię jak Lech Wałęsa, mogę swoje życie dać, ofiarować, zaprzeć się siebie, wziąć swój krzyż. Co to jest wziąć krzyż? To znowu nie chodzi, jak już wiele razy mówiłem, o dwie belki skrzyżowane, tak? I będziemy przez rynek wrocławski ciągnąć dwie belki, tylko chodzi o to, że krzyżem Jezusa, oprócz tego fizycznego, który był konsekwencją, najpierw była miłość. Jezus odkrył, że ma swoje życie ofiarować drugiemu człowiekowi, że jego życie jest darem od Ojca dla nas. I w związku z tym brać krzyż to znaczy mieć pasję w tym życiu, mieć coś, co doprowadzi mnie, oczywiście, może mnie doprowadzić do śmierci, może mnie doprowadzić do cierpienia, ale najważniejsze jest to, co się dzieje po drodze. Po drodze Jezus kochał, Jezus siebie dawał. Jezus przez 30 lat uczył się nie tylko Ojca w Nazarecie, ale też siebie. A więc bardzo długo inwestował w to, co się potem działo przez 3 lata. On mógł sobie na to pozwolić, bo miał długi proces do tego, żeby dojrzeć jako człowiek do tego, żeby siebie dać, żeby się zaprzeć samego siebie. Nie zaczynajmy od końca, bo bardzo duża jest pokusa w chrześcijaństwie zaczynania od końca, to znaczy, że mówienia o krzyżu, mówienia o cierpiętnictwie, o poświęceniu i dawaniu siebie w taki pseudo-chrześcijański sposób, tylko to się wszystko źle kończy. Dobrych i mądrych decyzji wam życzę i dużo frajdy ze swojego życia. Miejcie dużo frajdy, naprawdę. To dzisiaj jest niedziela, to jest dzień, w którym patrzymy na Pana Jezusa zmartwychwstałego, ale to zmartwychwstanie nie ma najmniejszego sensu, jeśli my w tym zmartwychwstaniu nie będziemy odkrywać swojego człowieczeństwa i tego, jak dużą wartość mamy w sobie i jak bardzo jesteśmy cenni w oczach Boga. Po to Bóg stał się człowiekiem, po to Jezus umarł i zmartwychwstał, żebyśmy żyli życiem wiecznym, żyli pełnią tutaj na ziemi już teraz. Do widzenia.